Miałem zrobić dłuższy materiał o pokazie Nintendo, na którym japoński gigant zaprezentował w szczegółach swoją nową konsolę, ale niestety z braku czasu zostałem zmuszony do stworzenia krótszego, ale bardziej skondensowanego i treściwszego w szczegóły materiału. A więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Na pierwszy ogień od razu przejdę do mięska, czyli do gier. Na pokazie pokazano sporo gier na Nintendo Switch 2 i wydaje mi się, że w tym aspekcie każdy będzie zadowolony. Pokazano gry od japońskiego wydawcy i firm trzecich. Pokazano Mario Kart World, nowego Donkey Konga, Elden Ring, Cyberpunka 2077 i grę od From Software, którą gracze mianowali kolejnym Bloodborne'em i kilka innych gier, które jakoś mnie nie zainteresowały. Pokazano także kilka starych gier, które otrzymają darmową aktualizację, która ulepszy je do next-genowej konsoli. Choć patrząc na porównania, to z lupą trzeba szukać różnic. A teraz przejdźmy do technikali. Konsola będzie miała ekran o przekątnej 7,9 cala. Tak dla porównania Switch 1 ma 6,2 cala. Grubość Switcha 2 nie ulegnie zwiększeniu i ma taką samą co poprzedni pstryczek. Ekran niestety nie będzie OLEDem, a LCD, które będzie odświeżane maksymalnie do 120 Hz. Tryb mobilny to rozdziałka 180p, a tryb stacjonarny ma oferować nawet 4K. Tak wielka moc konsoli spowodowała, że sprzęt będzie się grzać i teraz stacja dokująca będzie miała chłodzenie, a więc może być głośno w pokoju, kiedy wiatraki maksymalnie się rozkręcą. Konsola będzie mieć aż 8 razy więcej wewnętrznej pamięci na gry i będzie to 256 giga. Poprzedniczka miała tylko 32. Niby to spora różnica, ale w 2025 roku standardem jest 1 tera i trochę przy porównaniu z innymi urządzeniami tego typu wypada blado. Przejdźmy teraz do feature'ów, które Nintendo zaprezentowało. Game Chat z kamerką i niby fajnie, bo w końcu możemy podczas rozgrywki zobaczyć i usłyszeć znajomych do 4 znajomych, ale jednak w XXI wieku taka funkcja nikogo już nie zachwyca i powinna być w standardzie, a nie chwalić się nią, jakby było to jakieś objawienie. Kamerkę zapewne będzie trzeba osobno dokupić i nie będzie jej w podstawowym zestawie. I teraz Joy-Cony, które robią za myszkę. Niby fajnie, ale kto będzie tak grać na Switchu? Użytkownicy tej konsoli albo grają mobilnie, w podróży, albo w łóżku, albo wygodnie siadają na sofie i raczej nie ma jak wykorzystać kontrolerów jako myszek. A więc do Cywilizacji 7 trzeba będzie zasiąść przy biurku czy jakimś stole, aby Joy-Conem sterować podczas gry. Wykorzystanie kontrolerów jako mysz Nintendo pokazało na jakiejś dziwnej futurystycznej koszykówce, gdzie roboty na wózkach inwalidzkich rywalizują między sobą. Dwa kontrolery posuwamy po blacie stołu, symulując odpychanie się na wózku. Rzucanie piłki do kosza wykonujemy gestem rzutu. I jakoś mnie to kompletnie nie przekonało i nie zainteresowało. I teraz przejdźmy do najbardziej kontrowersyjnego tematu, czyli nowego standardu cenowego za gry od Nintendo. Japoński gigant twierdzi, że żadnego standardu nie ustalił i gry będą wyceniane ze względu na ich wielkość. I dla przykładu nowy Mario Kart będzie kosztować w wersji cyfrowej $80, a fizycznej aż 90. To jest prawie 400 zł za grę. Inne gry, jakie zaprezentowano, będą już tańsze, ale wszystko na to wygląda, że Nintendo testuje maksymalną granicę, jaką gracze mogą zapłacić za tytuł. I oby fani Hydraulika zagłosowali portfelami I nie rzucili się na grę za 400 zł jak kaczka na suchy chleb. I chyba to na tyle. A wy co sądzicie o pokazie Nintendo? Kupicie Switcha 2 na premierę, która będzie mieć już miejsce 5 czerwca?